No, muszę wam tutaj pokazać. Hello wszystkim. Dzieci tu zrobiły rondo imienia Supermafii Ursus. Zobaczcie, świeże kwiatki posadzone. Zobaczymy, jak te liście się przyjmą. No, Bodzio to pompa odmalował. Tu jeszcze ziemi troszkę będzie. No, takie rondo. Na środku podwórka. A ja idę teraz do Bodzia, do garażu. I co Bodzio tutaj działa? Bodzio, Bodzio, hej nasz ten Bodzio. Hello, Bodzio.
Hello.
Co tam robisz? A, do chłodnicy, tak? Ten korek?
Tam był łańcuszek, ale to nie jestem pewien, że łańcuszek.
I żeby się nie zgubiło, tak?
No jak było, to już jest, ale z tworzywa, nie? O.
A. Idę za Bodziem. Najpierw tu, zobacz, jakieś rurki Bodzio ma pomalowane. A tu co on ma pochowane w teatrze? Zobaczcie. Widzicie to, co ja? Muszę tu przejść, o. Z Bodzio. Wieje oczywiście, ale tutaj nie ma co mówić za dużo, nie?
Działa, działa.
Za dużo nie ma co mówić, mają patrzeć teraz. Obserwować.
Jest na co?
Jest, Bodzio. Kurde, jest nad czym oko zawiesić.
Jeszcze daleka droga jeszcze.
Daleka droga, ale ho, ho, ho.
Daleka za nami, a bliższa przed nami. Nie?
Zobaczcie, jak to wszystko. Teraz tu jest tak szum, bo jeszcze te folie, nie? Folie, bo jest wiatr.
No. I traktor jeździ, i to, i owo.
Ja wam tu trochę pokażę, bo Bodzio by wam wcale nic nie pokazał. On tylko robi i robi. On nie ma czasu pokazać.
A jeszcze później efekt końcowy, wiadomo, zobaczycie na dworzu.
Nadworny.
Nie? Z tamtej strony idę. Mam trochę poszeleszczę. O, zobacz, jak daleko ten planarz, nie? Ale fajnie, bo fajniej suszy się wszystko, nie? Super.
Kolor był dwa razy, nie?
A podkład?
Raz.
Raz.
Konkretnie.
Konkretnie.
Podkład dwa razy nic nie daje. Według mnie, no każdy może. Tu musiałem sznurek pleść, to.
W siedzisko.
Tu oryginalne, znaczy się oryginalny, do Mariusza 30. Czy był problem to założyć tu, nie? Tak się rozciągało. A tu było za luźne.
No widzisz.
No i teraz założyłem to i się zwiąże, nie?
Mhm.
I normalnie nie na supeł, tylko tak, jak będzie trzeba, to się odkręci.
No.
No musiałem coś wymyślić, bo te oryginalne od 30 z tymi hakami to się zaraz wyrwie, nie? Z tyłu te haczyki. Także na razie jest tak.
Kurde. Super, Bodziu.
Wszystko jest, tylko bąka nie ma, nie? No i ktoś jakiś tam nawiedzony pisał, że nie jest silnik od 328. Chłopie, tu jest nawiedzony, słuchaj. Stąd idzie ciśnienie z wałka rozrządu, a z 30 z filtra. To jest po pierwsze misa aluminiowa. Wspornik na 4 razem, po dwie strony z każdej, nie? A wtedy Mariusz mu napisał, że jest silnik, no ale oryginał nie miał zaczepu. To każdy sobie, co zażyczy, to sobie założy, a nie. Nie? Kiedyś...
Że zaczepu i tak nie miał, to jest zrobione, nie?
Nie, no miał być, no to jest, nie jest takie tam łapica, jak widziałem, nie? I ten, to jest jeszcze to, co było. Nie wiem, czy to jest oryginał, ale ta motylka świadczy, że to jest stare, nie? Bo tu oryginalnie łańcuszek jeszcze był założony.
Mhm.
Może coś wymodzę i założę łańcuszek. Ale tu było podtoczenie i tu było też łańcuszek, taki pierścień z drutu takiego sprężystego. I to też można było odkręcić i nie spadło, nie? To jest prawdziwy tu od oleja, z boku otwór, a nie, że całą nakrętkę. Kawałek się tą motylkę wykręci i już sapi. Ale na chodzie od powietrzami, od olejami, nie? Wodę skondensowaną i ten olej brudny. I tak tu jest, nie?
No dziś, wczoraj trochę już ten, a dziś już jest sucho, to mogłem więcej już zacząć, nie? I także tu będzie miał ciśnienie na zegar i jeszcze dodatkowo będzie miał skróciec dorobiony, jeszcze kontrolka będzie dana. Bo żeby było wiadomo. Bo to jeszcze się przykręca, nieraz się obdrapie coś, nie? I trzeba jeszcze popoprawiać będzie. Ale to już jest mniejszość, nie?
Bodzio, sprzątasz chyba, do domu się wybierasz, co?
Tak, dość.
Dość. Dość dobrego. O, tu już masz podłączone przewody, widzę.
Tak.
Pierw nie miałeś. Super.
Nawiesałem kable, to jeszcze nieraz jakieś coś się zarysowało.
O, pasek. Nie wiem, czy pierw był pasek, nawet nie wiem. Od tej.
Nie wiem, był, bo była prądnica, nie?
Aha.
Klaksonu nie było.
No, chyba klaksonu nie było.
To mam dorobione tak, jak to było oryginalnie, tylko nie. Żeby to się nie jeździło, to tu jest obgięte. Tam już jest też szybko złącze, nie? Tu jest ta już ten pokrywka na walku. O. Nie wiem, czy to będzie widać. Mam latarkę.
Nie, nie musi.
Nie.
No, i tam jest. I tu jest, i tam jest, i cuda.
Bo już szybko złącze jest.
O,
Tylko tu muszę poprawić, bo to mnie się rysowało, nie? I szybko złącze do hydrauliki już jest, ale jeszcze nie mam przewodu, bo muszę za kapsel.
tak, jeszcze wam pokażę. Aha, tutaj do hydrauliki, no.
Kapsel muszę kupić, a inaczej go nie włożę. Nie? Zależy jaki będzie korek, nie?
Bodzio, bodzio.
Coś myślę, ale to mało, nie?
Bodzio, bodzio, wyszło miodzio.
Na razie jeszcze nie.
No jak to nie? Jak już jest super. Superowo i bodziowo.
Jeszcze nie idzie kierować.
I bodziowo, no. Ale będzie szło. A tutaj już o, czeka wszystko. No. Tu chyba z tej strony nic nie było. Tak było jak było.
No.
Nic żeś nie wymodził. Widzisz, jaki ty jesteś?
Musiałem tu przewód inny zrobić. Z tego. To z tej strony będzie widać.
Zaraz. Latarkę wyłączam.
Muszę iść. Potańcować trochę w kółko.
Od zaworu ciśnienia, regulatora ciśnienia do zbiornika, bo tu jest ta, no, ten wspornik, drążek ten i nie pasuje oryginalnie od 30, od 28 nie ma, no to tak pospawałem i jest, nie? Ten.
Mhm. Pokazywałam nawet, wiesz, go.
Mhm.
Nawet ją. <laughs>
Bo po prostu,
Fajnie na tym niebieskim tle wyglądasz. Fajowo tak, pasuje ci. Bo co?
no bo był kupiony, nie, był kupiony nowy, ale musiałem kawałek dojechać, nie?
Bo jesteś już śpiący. No.
Tam kolanko wstawić, tu dojechać kawałek, bo za krótki był, nie? Pod tym, żeby szedł.
Widzisz? Zawsze się coś wydarzy jeszcze.
No. I mówię, jutro, teraz już mam te przewody poskręcane, jutro muszę rano jechać, pokupować znowu coś tam. I wtedy tutaj popędzluję, gdzie mnie się tam obrysowało, nie?
No, na przykład tutaj.
No bo tu naciągałem prądnicę, nie? Mogłem sobie w szmatę położyć.
A widzisz?
No.
Trzeba na następny raz gdzieś coś, to lepiej coś położyć.
No. Następny raz chyba nie będzie już 28, to ci jeden starczy.
Ale ja nie mówię o 28, ogólnie.
A.
Jak coś będziesz miał pomalowane, to lepiej gdzieś, wiesz.
No ale to się tam zamaluje, to nie podpadnie, nie?
No chyba się zamaluje.
No. I tak to będzie wyglądało tutaj na razie.
Na raz.
A potem blachara jeszcze. Błotniki, przewody wciągnąć.
A, blachara ma przyjechać. A.
Nie, blachara musi być założona, nie ma przyjechać. A co to jest blachara? To jakieś przysłowie, czy co?
No tak, powiedzenie o kimś.
Filtr miał zostać, ale myłem i mnie ten zeszło to fabryczne, to napisy na filtrze oleju.
Mhm. No.
No.
Tutaj.
Ktoś napisze na pewno, że dlaczego nie ma bąka. No bo nie. Są takie już wyżyłowane i jest teraz taki przepływowy. Także jeden detal może być nie taki. Jak ktoś napisze więcej, to skomentuje to, że coś jest nieoryginalne. To się ma Mariuszowi podobać, a nie tam. Jak pojedzie gdzieś na zloty, nie?
Nie.
No to nic, kończymy tutaj. Bodzio zbiera. Klucze ułoży.
Nie, na razie tu, bo może nie być jutro potrzebny, nie będę wyciągał.
No.
Zazwyczaj sprzątam klucze,
No ale tu też mogą być, Bodzio, ty nie musisz cały czas chodzić.
ale dziś sobie odpuszczę.
No. Tak więc papa.
Bye bye.
Do następnego.
Nara.
Zie. Pa, pa.
Zie. Pa.